Zawsze przyjeżdżamy sprawdzić, co tutaj się dzieje ciekawego. No i jeżeli chodzi o karawaning, to się podziało strasznie, bo już nie ma możliwości stanąć tutaj za bardzo.
To w jakiej miejscowości jesteśmy? No i przestało padać.
A my pędzimy na zachód słońca. Nie możemy kupować berlinek, bo mamy za mały garnek.
Mhm.
Zapal światełko. Po prostu jest super. Chodzimy z wana i po 3 minutach zaczyna nas wszystko. No i zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Wreszcie. Po tylu latach.
U siebie, wreszcie u siebie.
Mamy mikro, mikro, mikro weekend wolny, bo sobota w ciągu dnia i niedziela, to taką jedną dobę mamy wolną. Dziecko zostało w domu, a my jesteśmy, zobaczcie, na Kaszubach. Właśnie przejeżdżamy o materiały budowlane, na przykład przez Kobysewo, wjeżdżamy do Kosowa. O proszę, jesteśmy w Kosowie. Trochę nas daleko wywiało.
No.
I jedziemy sobie znaleźć jakieś fajne miejsce. W ogóle docelowo mamy pomysł na półwysep.
Półwysep.
Mam nadzieję, że nam się uda dojechać, bo jak to my, zatrzymujemy się po drodze w różnych <laughs> miejscach, z różnych powodów.
Jedziemy na Półwysep z Gdyni przez Kaszuby.
Tak.
Przez Kartuzy jechaliśmy, jedziemy na Półwysep z Gdyni do Kartuz i na Półwysep. Tak troszkę okrężną drogą. No ale chcieliśmy zobaczyć, jak wyglądają Kaszuby teraz o tej porze roku.
A poza tym pojechaliśmy też w bardzo konkretnym celu, bo rozważamy pewną rzecz.
Modernizację jeszcze taką mechaniczną trochę w naszym samochodzie, ale zakręt Magdę wygięło. <laughs> No i pojechaliśmy zobaczyć, zorientować się, jak to cenowo wygląda, jak to z terminami wygląda. Ale póki co nie będziemy mówili co, bo nie wiem, czy w ogóle do tego dojdzie, ale musimy sobie to w głowie poukładać, zobaczyć, czy nas stać na to, czy nie. A jak już będzie coś zrobione, no to wtedy powiemy.
A tak sobie myślę, że może powiemy, bo może ktoś nam podpowie coś, Krzysiu. Bo może ktoś z Trójmiasta na przykład wie, gdzie można to zrobić w fajnej cenie, przez dobrych fachowców i w ogóle, i w ogóle.
Tylko pytanie jest, czy jak ten film wyjdzie, czy to już nie będzie nieaktualne.
Myślisz? To czy to już nie będzie zrobione? To wtedy będzie polecajka dla innych.
<laughs> Ale w sobie...
No dobra, to pomyśl.
No tak, słuchajcie.
<laughs> Dobra, to ty, to ty.
Dobra, to ja. Chcemy zrobić zawieszenie tutaj pneumatyczne na tylnej osi, ale takie niezależne. Dwie poduszki, które będą osobno się pompowały i że będzie można samochód tak poziomować na boki, do góry i na boki. Żeby łatwiej było na przykład w terenie, jak jesteśmy na dziko, żeby można było łatwiej po prostu wypoziomować samochód, nie wjeżdżając na najazdy. Dla nas jest to bardzo ważne. Już kiedyś mówiliśmy, że odpowiedni poziom w naszym samochodzie jest bardzo ważny.
Tak, daje nam życie na poziomie wtedy.
Tak.
I jeszcze takie kolejne, znaczy powtórzenie pytania, że gdybyście wiedzieli, gdzie ktoś na Kaszubach, w Trójmieście robi właśnie coś takiego w rozsądnej cenie i jeszcze do tego jest dobrym fachowcem, no to napiszcie, bo nawet jeśli już nie my skorzystamy, to może ktoś jeszcze skorzysta w tym temacie.
A jeszcze tylko tak podpowiadając, inspiracją dla nas był nasz karawaning. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy.
Wy w Gliwicach robiliście to wasze zawieszenie i tutaj są przedstawicielstwa dwa na Pomorzu. No i właśnie w jednym z tych przedstawicielstw byliśmy zorientować się, jak to wygląda cenowo. Ale może gdzieś indziej jeszcze wiecie, ktoś coś wie, to my byliśmy w Miechucinie i jeszcze jest w Lusocinie.
Ktoś coś, nie?
Są dwa takie przedstawicielstwa, ale może ktoś wie, gdzie tutaj dobrze robią takie zawieszenie pneumatyczne w Trójmieście, to chętnie, jakby ktoś mógł, to chętnie wysłuchamy i posłuchamy podpowiedzi po prostu.
Dokładnie. Teraz dobra, dalej w drogę, słuchajcie. I jeszcze mamy nadzieję, że Wam dzisiaj coś fajnego pokażemy. Hej! Dzień dobry.
No i wylądowaliśmy.
No i wylądował.
Wylądowaliśmy w naszym pięknym miejscu, czyli w Osłoninie.
No. Tak jest. I niestety już teraz nie można tak parkować jak kiedyś i nasze wspomnienie karawaningowe, które tam stało sobie kiedyś, czyli nasza przyczepka, niestety już by tutaj nie wjechała, bo nam pozagradzali. I jest teraz tak.
Jest zakaz ruchu.
Może wjechać tylko ktoś, kto chce zwodować łódź i tylko na 15 minut.
No, a my łodzi nie mamy,
Trzeba będzie kupić łódź.
ale tylko na 15 minut będziemy mogli wtedy wjechać.
To wypożyczymy, żeby móc wjechać jednego dnia. Nie no, żartuję oczywiście, bez sensu.
No.
Generalnie, no jest tak, wiecie, betonowo i tak trochę inaczej, ale myślę, że może jest nadzieja, że można sobie będzie tutaj jednak karawaningowo przyjechać, bo tam jest parking z tyłu za Krzyśkiem, a właśnie tam.
Tam, gdzie ten samochód stoi.
Tak, i wygląda na to, że nie ma póki co żadnych zakazów, żadnych parkometrów ani niczego, więc może będzie można sobie tutaj jednak przyjechać, w trochę inny sposób skorzystać, no bo już nie tak blisko przy brzegu, nie wychodzić i pić kawę z widokiem na morze, tak, i centralnie na piaseczku.
Na piasku, tak.
No ale i tak myślę, że może być fajnie. Także zaglądajcie do Osłonina, my też pewnie będziemy zaglądać z ciekawości, nie?
No tak, no Osłonina to zostało w sercu u nas.
No, musimy zobaczyć, jak to tutaj się rozwinie sytuacja. No i podjechaliśmy tutaj sobie na ten nasz domniemany parking i wygląda, że to będzie jakieś takie dwupoziomowe miejsce, czyli będzie sporo, sporo tutaj miejsca na samochody.
Chyba że zrobią tutaj, mam nadzieję, że zrobią, bo bardzo dużo kałuż jest, no i tutaj też są kałuże, więc tak w kałuży stać to nie bardzo.
Tak.
Jak tutaj wybetonują albo wyrównają, no to będzie ok.
I wjeżdża się tą drogą tutaj. I jeszcze jest tu już taki parking, który jest dokończony. No i tam jest ładnie prosto. Z tym, że troszeczkę dalej od wody. Jest też śmietnik tutaj, więc zakładam, że faktycznie można. A tu, gdzie my stoimy, też są jumby. Jest tam.
Tak, na jumbach stoimy, no.
No, także no dalej od wody, ale da się. Dla chcącego nic trudnego.
No i tutaj na tych jumbach i tam na tym parkingu jest równo, także to taki plus.
No tak, tak. Także jak ktoś bardzo będzie chciał jeszcze tutaj spędzić czas, to jest miejsce.
To w jakiej miejscowości jesteśmy?
Jastarnia!
Jesteśmy w Jastarni. Dojechaliśmy do Jastarni i stanęliśmy na takim parkingu. Tutaj kiedyś było takie klepisko, ale wydaje nam się, że już w zeszłym roku ten parking nowy jest zrobiony, bo tutaj zdaje się, że nawet wjeżdżaliśmy raz, żeby zawrócić. I tutaj stoją, proszę bardzo, jeden kamper, tu przed nami stoi drugi i trzeci. I my jako czwarta załoga też postawiliśmy się na parkingu. Póki co strasznie deszcz pada, więc nie idziemy na spacerek, ale może przestanie, to wtedy sobie pójdziemy okolice zwiedzić. A Magda robi nam obiadek, tak?
Odgrzewam.
Odgrzewa, który jest przygotowany już.
Krem brychów.
Najlepiej, najlepiej.
To jest najlepszy obiadek taki do odgrzania. Chcemy pójść jeszcze zobaczyć tam w stronę portu, bo tam się podobno coś zmieniło i ja jestem bardzo ciekawa, ale musi przestać padać. Miejmy nadzieję, że przestanie.
No miejmy nadzieję, ale w tym momencie właśnie zaczęło jeszcze mocniej padać.
Ale my mamy dzisiaj szczęście, bo generalnie na przelotach mieliśmy tylko deszcz, a teraz nas chyba chce już uziemić.
Na postoju nie było, nie?
Zobaczy się
No trudno, no to jak nas uziemi, to mamy tableta i będziemy oglądać filmy.
filmy.
No fajnie, fajnie. Tutaj są lampy, tam jest jedna lampa i druga lampa jest centralnie nad nami. I tutaj są też lampy. Zobaczymy, czy one są w ogóle czynne w nocy. No nic, póki co czekamy, aż przestanie padać deszcz.
No i przestało padać.
A my pędzimy na zachód słońca, bo normalnie jest spektakularny.
Zachód słońca na półwyspie jest po prostu wyjątkowy. My już go widzimy, a teraz pokażemy wam. Zobaczcie. Zachód słońca na półwyspie jest po prostu spektakularny. Takich zachodów słońca jak tutaj, to naprawdę, jak to się mówi, ze świecą szukać. O, proszę bardzo. Z tej strony ten parking wygląda w ten sposób. Tutaj można wjechać na niego. A tutaj fajną rzeczą jest to, że są toalety. One są płatne, ale bardzo fajnie, że są, bo tutaj wcześniej stały tojtoje. No i tu był taki, no nie, brzydki zapach po prostu, delikatnie mówiąc.
Tak.
I tutaj zawsze jak przychodziliśmy, to no tak śmierdziało, no, już tak powiem dosadnie.
No, było niemiło po prostu, no.
No, a tu kawałeczek dalej jest port. I my tutaj na tym parkingu też kilka razy już spaliśmy, ale tu jest taki znak ciekawy, bo jest napisane wyłącznie dla pojazdów do wysokości 2,2 metra. Czyli jakby z urzędu od razu wszystkie kampery, kamperwany, przyczepy, wszystko odpada, no bo jest powyżej 2,20.
Kampery, kamperwany odpadają.
Także nie musi być zakazu, wystarczy, że jest taka tabliczka pod parkingiem. O. Ale tutaj i tak widać, że coś robią przy nabrzeżu, więc może faktycznie nawet lepiej, że tutaj no, nikt nie parkuje i nikt nie przeszkadza.
Tak, coś się dzieje, nie?
No bo w tej chwili parking jest wykorzystywany zupełnie do czegoś innego. Tak na koniec dnia chciałem jeszcze pokazać, jak ten parking jest oświetlony. Jest tutaj naprawdę jasno i wydaje się, że jest bezpiecznie.
Wstajemy, kochany. Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nie wstaje temu, co? Wstawaj, no wstawaj!
Mamy kolejny dzień. Kolejny dzień w tym samym miejscu. Jesteśmy na parkingu. Samochody, które były wczoraj wieczorem, nadal stoją. Proszę bardzo, tutaj dwa. Tam w oddali jeden kamper. I muszę wam powiedzieć, że dzisiaj była pierwsza noc z naszym nowym Sterownikiem do Webasto. Tutaj mamy właśnie ten nowy sterownik do Webasto. Wieczorem mieliśmy ustawione, znaczy w nocy mieliśmy ustawione na 15 stopni i powiem wam, że fajnie, bo jak temperatura spadła do 14, czyli ten jeden stopień takiej różnicy mamy ustawiony. Temperatura spadła do 14, to Webasto się samo włączyło. Jak skoczyło do 16, to Webasto się wyłączyło. Także super sprawa, nie trzeba było rano wstawać w zimnym samochodzie i włączać ogrzewanie. Także to nowy sterownik robi robotę. No i tak, Magdusia nam tutaj robi teraz, znaczy mi robi śniadanko, znaczy mi sobie.
Nam sobie robi.
Nam sobie robisz śniadanko. Kawusia się powolutku, powolutku zaparza. Tutaj mamy jeszcze papryczkę, wodę, ketchup, ale
Właśnie stwierdziłam bardzo ważną istotną rzecz. Nie możemy kupować berlinek, bo mamy za mały garnek.
berlinek nie możemy.
Berlinki nam się nie mieszczą.
A.
Zobacz, co ja musiałam im zrobić, żeby im gotować.
Tak powyginać.
No.
No ładnie. A ty chciałaś powiedzieć jeszcze o łazience, o prysznicu.
O prysznicu. Oj tak, super jest naprawdę.
Tak.
Nowy prysznic jest mega. Zapal światełko. Po prostu jest super, bo tu wszystko to się strasznie zakurzyło nam dzisiaj, bo nawet toalety musiałam tutaj ścierać. To jakiś tam chyba z tej wentylacji jakoś mocno poszło.
Aha.
Ale generalnie no jest po prostu mega czyściusieńko i w ogóle pięknie i nareszcie wygląda tutaj ładnie.
A używany był. <laughs>
No, a ta był używany. Tak, i fajnie wszystko, fajnie się wszystko ściera, w sensie można to wszystko wysuszyć i musimy sobie kupić taką specially ściereczkę, żeby nam się jeszcze to łatwiej dosuszało.
Mhm. A jeszcze będziemy robili takie deseczki, taki podeścik. To od Mariusza dostaliśmy deski. Mariusz, dzięki serdeczne.
Dziękujemy bardzo.
I będziemy taki podeścik robić, tak jak w prawdziwych kamperach jest.
Tak.
No a tymczasem będziemy jedli śniadanko z takim widokiem.
Typowo polskie śniadanko. Parówy i bagieta.
I bagieta. I taki widok. Parówki się zagotowały. Trochę nam szyby zaparowały. Ale mi się rymnęło. I tak jeszcze wracając do tego sterownika Webasto. A my mieliśmy nastawione na 15 stopni, bo lubimy spać właśnie jak jest tak chłodniej. Napiszcie proszę, w jakich temperaturach wy lubicie spać w kamperze albo w przyczepie. Czy też macie tak chłodno, czy macie może jeszcze chłodniej, czy może macie temperaturę taką 20-22 stopni. Jesteśmy ciekawi, bo my w samochodzie w nocy zawsze mamy zimno. Powolutku śniadanie przybiera innej formy już i za chwilkę będziemy jedli. Kawusia gotowa, śniadanko gotowe, paróweczki gotowe. Można jeść. Smacznego.
Smacznego.
Już jesteśmy po śniadanku. Jeszcze mamy pół godzinki. Stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie na spacerek nad otwarte morze, bo tam mamy zatokę. Tam jest zatoka, a tam po drugiej stronie jest otwarte morze. Więc idziemy. Tutaj, o, jeden samochód zaparkował. Tu parę osób już przyjechało właśnie też na spacerek sobie, no i fajnie. Z pieskami, tak?
Tak, bo się pogoda zrobiła.
No.
Miało być tak brzydko, nie? Tak nas straszyli, że niby nie pojedziemy.
Tak, no rano zresztą padało. No, nad ranem to w ogóle lał deszcz, a teraz jest super. Aż Magda oczy mruży, bo takie słońce jest.
No.
<laughs> Idziemy nad morze.
Idziemy powąchać morze. Właśnie wniosek z pobytu w Jastarni poza sezonem.
Mhm.
Nagle widzimy po prostu tyle różnych rzeczy niesamowitych, które nam się podobają, bo jest na to czas i nie ma takiej akcji, że wychodzimy z wana i po 3 minutach zaczyna nas wszystko wkurwiać, bo jest tak strasznie dużo ludzi, że chcemy tylko przemknąć na tą plażę i dostać się jak najszybciej właśnie na plażę.
Tak.
A teraz nagle się okazuje, że to jest tyle do zobaczenia, nie?
No. I tak idziemy sobie i nikogo, po prostu nikogo nie ma.
Puściusieńko.
Parę osób dosłownie minęliśmy, także...
Także polecamy poza sezonem, jeśli lubicie ciszę i spokój, to nawet polecamy kurorty, bo jest super. Są ławeczki, jest takie miejsce spacerowania, są takie stoły też biwakowe, więc można sobie tutaj spędzić czas. No generalnie teren jest ładnie O, co jest to?
Czekaj. Nie wiem. Okej.
Jest?